Wybory do Parlamentu Europejskiego pokażą, czy zjednoczona, prodemokratyczna opozycja jest w stanie wygrać z PiS. Jeden mandat więcej będzie symbolem. Sukces spowoduje euforię i wzmocnienie koalicji europejskiej. Jestem przekonany, że będziemy również startować razem w wyborach jesiennych, mówił w Polskim Radiu 24 Jacek Protas, poseł Platformy Obywatelskiej. Koalicja Europejska idzie do eurowyborów pod hasłem Przyszłość Polski, Wielki Wyborów. Jej liderzy zaprezentowali w Warszawie 10-punktowy program wyborczy. Podpisali też deklarację programową. Więcej szczegółów programu wyborczego Koalicja Europejska ma przedstawić podczas sobotniej konwencji. To będzie pierwsza, wspólna konwencja Koalicji Europejskiej. Do tej pory wszystkie spotkania były oddzielne. Tak naprawdę będzie to rozpoczęcie wspólnej kampanii wyborczej w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Na pewno będą wystąpienia liderów, na pewno będziemy rozwijać punkty naszego dekalogu, tłumaczył Jacek Protas. Wśród 10 punktów programowych znalazły się Polska wśród liderów Unii Europejskiej, fundusze europejskie dla obywateli i samorządów, Unia lepszej żywności i równych szans dla rolnictwa, Unia zdrowego i dłuższego życia, Unia na rzecz wyrównywania poziomów życia Europejczyków, Unia Europejska wartości, Unia Europejska dla młodych, Unia wspólnego bezpieczeństwa, Unia czystego powietrza i taniej energii oraz Unia spójna transportowo i komunikacyjnie. Gość Polskiego Radia 24 podkreślał, że przyszłość Polski jest w UE. Nie tylko o tym mówimy, ale również tak postępujemy. Robiliśmy wszystko, by zakorzenić nasz kraj we wspólnocie. Stoimy przed wyborem, czy chcemy silnej Polski w mocnej Europie, czy chcemy się oddalać i kierować na wschód. Oczekujemy od rządu PiS działań, które będą nas integrować z UE. Na razie jesteśmy w permanentnym sporze z Komisją Europejską i z poszczególnymi członkami UE, tłumaczył Jacek Protas.